Cześć ludziska, jak się macie? Znowu ja, K R four S O. I dzisiaj pokażę wam gameplay z Prototype. Prototype bardzo fajna gierka z zeszłego, z zeszłego roku. No, można powiedzieć, że już sprzed dwóch lat. dwa tysiące dziewiąty, ale chyba końcówka, jak dobrze pamiętam. Gra jest dobra, naprawdę, podoba mi się, polecam. Kto jeszcze nie grał. Głównym bohaterem jest Alex Mercer, który, który jest właśnie zainfekowany wirusem Blacklight chyba, tak to się nazywa, przez drobny incydent, ponieważ chciał ukraść fiolkę z wirusem, ale to mu nie wyszło i zabili go, ale wirus, który, jakby to powiedzieć, wirus, który ukradł, fiolka z wirusem roztrzasła się i on wpadł w tą fiolkę i ten wirus z niego tam wniknął i go zreanimował. I na początku gry właśnie Alex myśli, że jest prawdziwym Alexem, ale okazuje się, że nie jest prawdziwym Alexem, tylko jego ciałem ze wspomnieniami, a prawdziwy Alex nie żyje. No to taka skrócona właśnie fabuła. Tam mamy niszczyć wojsko i zainfekowane tereny, gniazda. I właśnie zrobimy sobie taką misję z gniazdami. No i tu co my mamy tu w menu? Znaczy się w menu po pauzie. Logs, to jakiś tam właśnie dziennik. Upgrades to jest, są udoskonalenia naszych mocy. Robimy je za Evolution Pointy, które dostajemy po ukończeniu eventów dodatkowych lub misji. Web to jest sieć intryg, którą aktualizujemy, wchłaniając właśnie różne postacie. Różne postacie z gry ważne. To też można robić w dodatkowych eventach. Mam już sześć sekwencji, ale jeszcze niepełnych. Co tu jeszcze mamy? Events. Events to są właśnie te imprezy, które możemy, które są dodatkowe po Yy, no, eventsy, statistic, no to ogólne statystyki gry. No właśnie, już gram trzynaście godzin w to, jeszcze nie przeszedłem. Tak, gram, właśnie próbuję w pełni stuprocentowo przejść. Jakieś tam infectedy, consumes, włamania, zabicia i bronie, jakie przejąłem. Keyboard. Aha, tu są ustawienia klawiatury. Options to tam wiadomo. Opcje gry, grafika, audio, wideo, controls, co tam jeszcze jest? O, save. Save wiadomo i quit też wiadomo. No i coś tam zaraz zrobimy. O. No i za te właśnie dodatkowe zadania dostajemy takie medalkę, medalki, czy tam trofea. Jak wykonamy dobrze w odpowiednim czasie, dostajemy złoty. Jak w mniejszym czasie, jak w mniej w określonym czasie srebrny, jak wypalimy najgorzej, dostajemy brąz, a jak już wypalimy tak, tak, tak zlamimy, że będzie poniżej, poniżej nawet minimalnych wymogów, to będzie lipa i nie dostaniemy żadnego medalu. No i właśnie Mercer ma takie zdolności, może sobie latać, skakać na pięćset metrów w górę. Nie no, na pewno na dwadzieścia metrów w górę skacze. Jakieś tam odrzuty, czy jak to tam się nazywa, ma w górze. Może wszystko chwytać, rzucać. Biega sto na godzinę, wyprzedza wszystkie samochody, czołgi. A no właśnie, pokazałem najlepszego. Mercer może również się transformować w różnego rodzaju stwory. Na przykład nożycoręki, kamienioręki. To jest bardzo dobre na czołgi. Co to jest? Piłoręki? Aha, to jest to. Taka, taka ręka jest bardzo... O kurde. Taka ręka jest bardzo dobra na helikopter, helikoptery. Tylko ona musi być ulepszona jeszcze o jakieś tam...
O, i jeszcze właśnie ta piła jest dobra na helikoptery. Ojej. O, właśnie rozwaliłem jednego.
Strike team data uploaded. Mark with strobe if possible. Over.
Ale właśnie się zaraz stąd trzeba będzie
Romeo Charlie off. Engage package protocol. Deploy Ricky Tick.
zniknąć. Ulotnić. I najlepiej właśnie na dół spaść. O, z określoną, z dowolnej wysokości jak spadniemy, nic nam nie jest. Teraz zmienimy kurs, to powinno coś pomóc. No i możemy zmieniać się właśnie w postacie, które e, ówcześnie wchłonęliśmy. Właśnie ja ówcześnie wchłonąłem tego pana, dowódcę jakiegoś. No i wchłonęliśmy tą babę i jesteśmy tą babą.
Strike, we have a new mission. Pogo to one nine seven.
I za każdym razem, kiedy kogoś wchłoniemy, dostajemy
Fire mission complete.
y, kilkadziesiąt czy kilkaset punktów H P.
That's a wrap at this time.
Teraz trzeba bardzo dużo wchłonąć osób, żeby dostać maksymalną ilość H P. No, Mercer tu może wyczyniać cuda nie widać. O, jeszcze mamy tutaj w grze właśnie dwa rodzaje takich znajdziek. Tych fioletowych jest pięćdziesiąt, a takich niebieskich, jeszcze takich kulek jest dwieście po całej mapie. Ja mam już czterdzieści pięć albo sześć, a tych mam trzynaście. Naprawdę jest co robić w tej grze, żeby ją w pełni przejść. Nie wiem, ile jest wymagane czasu, ale ja już mam naprawdę duży progres w tej grze. Totalnie dawno w nią nie grałem. No i jeszcze mamy jedną moc, taką dobrą. Spoko i w ogóle, którą dostałem dzisiaj właśnie, przed jakimiś paroma godzinami. W ostatniej misji właśnie. Taki mega wyczapisty pancerz. To mi bardzo przypomina zbieraczy z Mass Effecta dwójki.
No i właśnie z tym pancerzem możemy wszystko, prawda? No, ale już tam poróbmy to, co mamy zrobić. Tego, infekt, tego insekta trzeba płonąć. No i zaczynamy event. To jest na poziomie easy. I lecimy gdzieś. Właśnie nie wiem, czemu mam tak mało F P S-ów zawsze jak gram. Nie wiem, od czego to jest zależne. I chyba musimy zniszczyć gniazdo. Tak. Trzeba zniszczyć gniazdo w trzy minuty. Dobra. I trzeba to teraz zniszczyć. Biorę taki samochód. W łeb. Jaj, muszę to zniszczyć. No już prawie.
Informational. Stand by, over.
Engage the strike package. Immediate engagement clearance.
I te właśnie stworki, te wielkie, te fioletowe mnie gonią non stop. Nie wiem, jak to się nawet nazywa. No kur... Jeszcze kawałek żywotności został tego budynku.
Odskocz. No. No i gitara. I event skończony. Dobra, to by było na tyle w tym gameplayu. Oglądajcie mnie, komentujcie, dawajcie suba, a ja to muszę poustawiać, żeby się tak nie, lag nie lagowało. See ya.